Cześć wszystkim. Kończę na dziś koszenie i chciałabym Was zapytać, czy jesteście ciekawi kolejnej pryzmy, jaką zamierzam zrobić właśnie z tej trawy, którą właśnie skosiłam. Tak wygląda moja ręka, tak wygląda urządzenie do koszenia, więc tutaj proszę wybaczyć, ale myć się będę dopiero po powrocie do domu. Nie w tym rzecz. Rzecz w tym, że zobaczcie, mam tutaj starą trawę. Ta trawa nie była koszona w ogóle w zeszłym roku. W związku z czym zobaczcie, jak pięknie jest skoszona pod kaszarką. Zobaczcie, jak pięknie rozdrobniona. Jest świetnie wymieszana ta część już nowa, zielona, z tą suchą, którą tu widzicie. No genialne, drobna, drobna materia, idealna do przygotowania nowego kompostu. I teraz pytanie do Was, czy jesteście w ogóle zainteresowani takim filmem, ponieważ tą pryzmę najprawdopodobniej będę jutro robić. To powiedzcie mi, czy chcecie, żebym nagrała film z powstawania tej pryzmy. Od razu uczciwie powiem, że ze względu na ograniczony czas najprawdopodobniej nie będę mogła Wam zbyt często pokazywać kolejnych etapów tej pryzmy. A czy kolejne, może źle mówię, ta pryzma nie będzie tak często przerzucana i nagrywana jak ta z trawy i siana, którą w tej chwili nagrywam. Natomiast od czasu do czasu, jak coś będę przy tej pryzmie robić, to taki filmik nagram. A tak jak mówię, ze względu na ograniczony czas, ta pryzma nie będzie tak często pielęgnowana jak ta pierwsza, w związku z tym te filmiki nie mogą powstawać tak często, czyli co 2 dni. Ja myślę, że po prostu jak znajdę czas, nie wiem, może raz w miesiącu, jak będę przerzucać tą pryzmę, to wtedy Wam będę pokazywać, co u niej słychać, co tam się dzieje. Natomiast nie liczcie na to, że to będzie jakaś intensywna praca, jakieś szybkie kompostowanie, bo ta pryzma sobie po prostu posiedzi w jednym miejscu, aż będzie gotowa do wyniesienia na grządki. Ze względu na to, że materiału mam bardzo dużo, bo zobaczcie, tutaj całe te 51 arów jest zrobionych, skoszonych i z tego będę zbierać właśnie materiał na tą pryzmę. To będzie ona, zakładam, wielka. Jak wielka, nie mam pojęcia, bo jeszcze z tak dużej ilości materiału pryzmy nie robiłam. Nie wiem też, jak taka pryzma będzie się zachowywać. Podejrzewam, że będzie mocno grzało. Natomiast sama jestem ciekawa.
Napiszcie mi w komentarzu, czy mam się jutro rozkładać ze sprzętem i nagrywać Wam krok po kroku, jak to robię. Czy w ogóle Was to nie interesuje, że już macie dość tych filmów o kompostowaniu na moim kanale, bo jest ich naprawdę dużo. Przecież ta pryzma, którą będę jutro zakładać, jest pryzmą trzecią, będzie trzecią pryzmą w tym roku. A to dopiero początek sezonu, więc jak widać u mnie kompost, własny kompost to jest coś, co pokochałam i co zamierzam mieć w dużej ilości, bo jak już niejednokrotnie wspominałam, ja nie uprawiam roślin, warzyw, owoców, ja uprawiam ziemię, glebę. I dlatego zależy mi na tym, żeby ta gleba była jak najbardziej obfita, a uprawiając glebę, wszystko na niej będzie pięknie rosło. No nie ma wyjścia. Także tak to wygląda. Napiszcie mi w komentarzu, jak to widzicie. A ja zmykam do domu się umyć. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.